Dzisiaj znowu uprawiamy street food, jesteśmy na chodniku, jest obok ulica. Z tych budek wzięliśmy jedzenie. Mariusz skusił się na owsiankę ryżową, czyli to samo, co jedliśmy wczoraj. Natomiast ja tutaj zamówiłam bańkoty, czyli takie placuszki ryżowe smażone w, wysmażane w takiej specjalnej patelni z takimi małymi otworkami, właśnie o takim okrągłym kształcie. I to jest polane sosem. Ja natychmiast muszę to spróbować. Czyli tak, sos jest warzywny, lekko ostry, no i posypka z orzeszków.
Jak to smakuje?
Mmm, super. Jest mega. <laughs> Bardzo, bardzo fajne.
Jaki koszt?
To kosztowało złoty siedemdziesiąt, a twoje dwa złote? dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt. Tak, słuchajcie, wczorajsza akcja z, z tym vlogiem pojawił się tak późno. Tak, ponieważ nakręciliśmy pieruny materiałów, wiadomo, musiałam wszystko obrobić. Także wczoraj chyba był maks, jeśli chodzi o czas spędzony, maks kilometrażowy, maks czasowy, jeśli chodzi o obróbkę, montaż filmu.
Kilometraż
Przy tym wszystkim mieliśmy taką, można powiedzieć, obsuwę czasową, bo dosyć późno znaleźliśmy, znaleźliśmy ten przybytek. Także to wszystko tak się nałożyło i, i ten vlog dlatego tak późno był. A dzisiaj oprócz vloga wrzucamy też film o nas. Zaczynamy taką serię, o której już tam wam mówimy od nie wiem kiedy. Yy, I <laughs> no, że o, o nas, o naszym podróżowaniu, o kosztach i tak dalej.
od tygodnia.
I ta seria właśnie yy, się rozpoczęła i dzisiaj będzie pierwszy film. Yy, tak. I tyle. Jaki plan na dzisiaj? Nie wiem, musimy postanowić, yy, bo no nie wiemy, czy tu zostaniemy, czy jedziemy dalej. Trochę jesteśmy wykończeni. Ja jakby trochę jakieś przeziębienie złapałam. A, jazzy, po prostu jazzy. I jemy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Aha.
A tutaj pan się zainteresował nami. Xin chào. Hello. Hello.
Come on. Wyruszyliśmy. Mamy y, pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia. Mhm. Come on.
Heroiczna decyzja padła, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Jesteśmy twardzi, damy radę. I przyjechaliśmy tutaj na obiad. Ryż z dodatkami, różnymi mięsiwami, jajem, więc myślę, że wzmocnimy się na maksa, jeśli się nie przejemy. I dostaliśmy też do tego olbrzymią miskę wywaru. I tu są jakieś e, kości, jest też mięso, e, więc no, myślę, że po prostu brzydko mówiąc się nażremy.
A jest mega głośno, bo chłopacy sobie robią.
Towarzystwo jest obok przy stole, które no znowu na motorach, ale chleją alkohol, no mówi się trudno.
I, i no biesiadują, więc dlatego są trochę głośniej.
Witajcie na przerwie.
Mamy w zasadzie przerwę kawową, bo Mariusz chciał e, tutaj jakiś sok, ale pani nie miała niestety nic do zaproponowania, więc raczymy się e, kawą i herbatą.
Herbatą.
E, aha, i jeszcze to można powiedzieć trochę uratowało nam wczoraj tyłki. E, no powiedz, to jest
Ja zaprezentuję. To są placki z bananów wykonane. Bardzo pyszne.
suszone banany.
Takie. Dodatkowo jeszcze posypane sezamem. No i wczoraj była taka sytuacja, że nie mieliśmy za bardzo co jeść, więc
Tak, na tych szutrach i no uratowało nam to, naprawdę. No mi dało energii, także jak to Mariusz powiedział, ostatnie <laughs> dwadzieścia kilometrów jakbym na maratonie była.
było grubo.
Pytanie od Was. Ile trzeba przeznaczyć, żeby się tam dostać ze swoim rowerem lub kupić porządny rower na miejscu? Na ile dni wystarczy Wam na przykład dziesięć tysięcy złotych na osobę? I teraz jeszcze w kwestii budżetów yy, pytania. Jaki budżet przeznaczyliście na dwie osoby na pięciomiesięczną podróż? Dalej, ile do, do tej pory wydaliście na wszystko? Jedzenie, wycieczki, hotele, motory. Oglądam Was dwa dni i bardzo spodobał mi się Wasz kanał i sam chciałem zrobić sobie taką wycieczkę. Ile ogólnie kasy ze sobą wzięliście? Więc może zaczniemy od tego, że yy, w najbliższym czasie ukaże się taki filmik o kasie w podróży,
Đi học cái là
No te pytania się często powtarzają, przewijają. Prawdopodobnie jest takie podejście, że trzeba mieć straszne pierdyliony, żeby, żeby podróżować.
żeby wyjechać. Słuchajcie, nasz budżet tutaj yy, dzienny w Wietnamie to jest jakieś pięćset tysięcy dongów, bardzo zaokrąglam z górką.
sáng học, học
Czyli to jest osiemdziesiąt pięć złotych na dwie osoby.
tám giờ đến một lèo
I w tym mamy jedzenie, i w tym mamy spanie i atrakcje. Natomiast
Najczęściej atrakcje robimy sami, nas nic nie kosztuje.
<laughs> tak. A no widzicie, odpada nam transport, który jest w postaci <laughs> no, siły naszych nóg i, i zakupionych wcześniej rowerów, które będziemy, no, które rowery będziemy sprzedawać później, więc znowu ten koszt transportu to będzie no prawdopodobnie pikuś.
Ale musimy więcej bananów jeść. W sumie może się jakoś to przekłada. O śrubki, no.
Zatem tyle powiem. Ile nas to kosztuje w skali miesiąca, w skali, nie wiem, pięciomiesięcznej wyprawy, to sobie potraficie pomnożyć. Ale te osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć złotych w Wietnamie na dwie osoby dziennie to jest ten taki wydatek, mówię z górką, bo generalnie to tak wydaje mi się, że wydajemy w granicach czterystu tysięcy, prawda?
Między czterysta pięćset.
No.
Jeszcze tak zamykając ten temat pytania, ile wydaliśmy do tej pory, czy tam ile przeznaczamy na pięciomiesięczną wyprawę, nie wiemy. Zabraliśmy ze sobą mm, jakieś tysiąc pięćset dolarów. No i wiecie, jak będziemy potrzebować, żeby wypłacać dodatkowe pieniądze, no to będziemy wypłacać z bankomatów. Zresztą już tak zaczęliśmy robić w Wietnamie, bo nam się dolary skończyły.
Hmm.
Ale więcej, więcej takich konkretów i szczegółów odnośnie właśnie kasy w podróży, jak to wszystko wygląda, to, to w najbliższej przyszłości będzie film właśnie w tej serii o nas, o naszym podróżowaniu, to takie włączymy w to właśnie filmiki praktyczne.
Kolejne pytanie.
Jak wyglądały przygotowania i jak długo przygotowywaliście się do podróży? To już pytanie było. No, można powiedzieć, że w zasadzie za bardzo się nie przygotowywaliśmy. No, jesteśmy już na takim etapie jakby podróżowania, że pakujemy wszystko do, do sakwy i, i jedziemy. Najważniejsza rzecz na ten moment jest taka, żeby Mariusz zorganizował tam w firmie wszystkie tematy, aby ładnie wszystko hulało pod jego fizyczną nieobecność.
Ja chciałem dodać ważną rzecz. Im masz mniej rzeczy, tym lepiej i sprawniej ci to idzie.
Oj tak, zdecydowanie.
Dlatego te dwie sakwy, które mamy przy rowerach, super się sprawdzają i więcej do szczęścia nie potrzebujemy. Póki co.
Jak kształtują się ceny biletów lotniczych do Tajlandii? Zakładam, że tam wystartowaliście. Tak, wystartowaliśmy z Polski do Tajlandii i jak kształtują się ceny? No kurczę, to zależy. Słuchajcie, są promocje takie, że nawet za tam dziewięćset złotych można wylecieć do Bangkoku. Chyba ostatnio była jakaś taka promocja z Czech, zdaje się.
I to w dwie strony.
Dwie strony, więc jak ma się jakby elastyczny kalendarz i z reguły te promocje obowiązują na miesiąc maksymalnie pobytu w danym kraju. Nas to niestety nie obowiązuje, stąd my z reguły płacimy powiedzmy w tym przedziale dwa dwieście, dwa pięćset i to jest dla nas już dobra cena. Jeżeli znajdziemy coś taniej, no to jest po prostu mega super promocja dla nas.
Super.
A górnego limitu chyba w cenach biletów lotniczych nie ma. Jak dużo trzeba dopłacić za bagaż w postaci roweru? My rowery kupowaliśmy w Tajlandii, nie, nie braliśmy ze sobą z Polski. Natomiast jeżeli chodzi o ceny za rower w samolocie, pamiętasz?
Około pięćdziesiąt euro.
pięćdziesiąt euro i chyba jeszcze w górę, nie? To zależy od linii lotniczych. Czy macie jakieś firmy, które Was sponsorują? Czy może planujecie współpracę z jakimiś markami? Nie mamy sponsorów, ale jesteśmy otwarci, <laughs> więc jeżeli ktoś do nas zapuka, bardzo chętnie rozważymy współpracę. Jak wygląda dostępność banków, bankomatów w Tajlandii, Kambodży, Wietnamie? Rozumiem, że pieniądze wyciągacie tylko w większych miastach w ilości wystarczającej na dotarcie do następnego dużego miasta. Jeśli chodzi o dostępność, nie ma z tym najmniejszego kłopotu. Do...
Bankomaty są wszędzie. I w Tajlandii, i w Kambodży, i w Wietnamie.
Tak. I w Kambodży, i w Wietnamie. Ale E, mieliśmy problem z bankomatami w Birmie. Tam był problem. No ale to już jakby o, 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 to, o ten kraj nie było pytania. Mm, tak, pieniądze wyciągamy w większych miastach.
Cỡ của thằng đây là
Dokładnie. I ostatnio w ogóle doszliśmy do takiego wniosku, że właśnie najbardziej yy, korzystnie jest przywozić ze sobą w ogóle dolary albo wypłacać dolary i je zamieniać na lokalną wal-
chị sáu tuổi hơn.
Lokalną walutę.
walutę. Jak kształtują się ceny internetu mobilnego w wyżej wymienionych krajach? Jak wygląda jego dostępność i prędkość w małych wioskach?
Ceny internetu mobilne, mobilnego kształtują się bardzo dobrze. To znaczy, że
Bardzo przystępne są te ceny.
właściwie już za kilka, kilkanaście złotych możesz mieć dostęp do internetu mobilnego na przykład w Kambodży.
Nhà mà không biết ăn cay thịt nó mới ăn chứ còn cái nấu
E, jakość jest na tyle dobra, że pozwala mi to na pracę i tak jak widzicie, że wrzucamy filmik.
cá và cá lóc.
I co prawda akurat teraz jak jesteśmy w Wietnamie, to znowu internet ten stacjonarny jest dużo lepszy, więc z niego głównie korzystamy. A jeśli chodzi o prędkość, na ogół jest to prędkość trzy G, ale taki obszerniejszy film, jak
Khỏe hơn ở nhà.
Też zrobimy, nie?
macie ochotę, to, to przygotujemy, gdzie będzie wyszczególnione, porównane, tak żebyście wiedzieli, na co się nastawić, jadąc do tych krajów.
A to pytanie jest w małych wioskach, jak to wygląda? Dostępność i prędkość.
Większość obszarów jest pokryta siecią trzy G. Są oczywiście miejsca, gdzie nie ma w ogóle internetu, no ale to jak gdyby w Polsce czy w rozwiniętych krajach też jesteś w stanie znaleźć takie miejsca, gdzie nie ma cztery G, trzy G, czy po prostu nie ma w ogóle zasięgu.
Ile macie lat? Trzy, cztery.
trzy trzy.
Nghiên cứu sinh tí nó lấy được bao nhiêu tiền?
Pu, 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 pu.
A jakbyś to powiedziała po wietnamsku?
Đồ, đồ dài à? Không. Như ra ngắn vậy. Có, có ai mà mặc đồ dài đâu.
Ba, mój, ba.
Không có ai mà em thấy không có ai mặc đồ dài.
Ola ma ba mój ba, a ja ba mój bum.
Dobra. E, o, tutaj widz napisał: filmy oglądam do poduchy i mi się podobają. Fajnie. Mam jedną uwagę techniczną. Załatwcie sobie jakiś... Um, kurde. E, jakiś mikrofon zewnętrzny, bo męczące jest wychwytywanie słów z szumu lokalów.
Mikrofon.
Kurde, no właśnie rzecz jest w tym, że my mamy ze sobą mikrofon.
Zapewniam cię, że gdybyśmy nie nagrywali z mikrofonem zewnętrznym, to przede wszystkim byłoby słychać takie szumy wiatru, żeby nie było słychać nas.
To by była tragedia, nic by nie było słychać. Słuchajcie, tutaj... Tak, no i... i hałas. Tu jest generalnie bardzo głośno. W Azji naprawdę to jest nie do wiary, jak my przyjeżdżamy do Europy i stwierdzamy, że w każdym miejscu jest tak przyjemnie, tak cicho, ponieważ tutaj do, no, towarzyszy nam cały czas hałas. Słuchajcie, obok nas siedzi, siedzą dwie kobiety i pewnie słyszycie, jakie, nie wiem, te ich dźwięki, które wydają, są takie donośne.
Chú ở đây, chú ở đâu?
Ten język jest taki, no nie wiem, bijący po uszach na pewno mnie, nie wiem.
No, słychać to na każdym filmie przecież.
Tak, więc, a one wcale głośno nie rozmawiają. Po prostu, no, tak, tak tutaj jest.
E, co to za fioletowy stworek na Oli rowerze i w ogóle z, o mojego stworka konika na rowerze?
To ja mam propozycję, zróbmy quiz.
<laughs> Nie.
Jak myślicie, co to może być?
Już opowiadałam o stworku.
I do czego służy?
No to jest mój konik, to jest piszczałka. Piszczałka się przydaje, bo to jest nasz taki znak sygnału, jak Mariusza chce przywołać, bo Mariusz zwykle jedzie pierwszy, ja jadę z tyłu i się rozglądam, nie dodając sobie za dużo, ale ja jestem bardziej spostrzegawcza <laughs> niż Mariusz. I jak szukamy, nie wiem, jakiejś knajpy, nie wiem, trzciny cukrowej, czegokolwiek, to Mariusz jedzie jako pierwszy, a ja z tyłu się rozglądam na boki, jak coś znajdę, to daję znak sygnał moim klaksonikiem, żeby do mnie po prostu dobił.
Naturalnie.
Um, czy w Tajlandii można zostawić rowery bez strachu, że ktoś je ukradnie?
Myślę, że mało jest takich miejsc, gdzie możesz coś zostawić bez strachu. My staramy się nie spuszczać rowerów z oczu, no chyba że oczywiście idziemy spać, no ale wtedy na ogół są pod kluczem, albo po prostu ktoś je pilnuje. Natomiast, no wiecie, okazja czyni złodzieja, zresztą już o tym mówiliśmy w poprzednich vlogach. Z drugiej strony takie kraje, w których teraz się poruszamy, w Azji, są z pewnością dużo bezpieczniejsze i dużo mniej jest kradzieży i przestępstw aniżeli w Ameryce Łacińskiej.
Tak. Dokładnie tak. I tutaj jeszcze pytanie odnośnie podróży do Tajlandii na przełomie grudnia-stycznia. Jak sprawa z dostępnością hoteli, czy lepiej to bukować wcześniej? Jak, jak to, jak to wygląda? Słuchajcie, to zależy od człowieka.
Cô nạt miết đi.
Są tacy, którzy lubią mieć, być zorganizowani na, od samego początku i mieć wszystko dopięte na ostatni guzik, zanim jeszcze wylecą z Polski.
Cô nạt nó làm sai
A są tacy, którzy jak my na spontanie organizujemy sobie nocleg na bieżąco.
cô Thanh là cứ hay làm đồ dùng chứ chị quả cô Thanh quản cho chị hai ngày ở lớp chị mà nó vẽ tùm lum ở tường lớp chị ra rồi để cho lớp nó mấy đứa nhỏ nó nó xếp cả cái
Wszystko zależy od Was. Natomiast jeżeli chodzi o dostępność hoteli, ja uważam, że nie ma z tym najmniejszego problemu.
Jeśli to nie jest wiocha zabita dechami, to na ogół miejsca do spania są.
Znajdziesz
Natomiast ja bym tutaj dodał, myślę, że jedną bardzo istotną rzecz. Jeśli jedziesz, lecisz pierwszy raz, albo no po prostu nie masz zbyt dużego doświadczenia w tym, to mimo wszystko jednak zachęcam do tego, żeby bukować bilet wcześniej, bilet, yy,
bảo nếu trên lớp mà giao giao cho cô Thanh cãi cô biết là chắc cô dễ cũng không đúng em ạ. Chị không chị không nghĩ dễ cũng không
hotel.
hotel.
đúng, chị cũng không phải là đánh học sinh thế nọ thế kia, nhưng mà chị
Są do tego fajne serwisy, może na
No polecamy agoda kropka com.
chị bị quán triệt, tính của chị là chị hay hay để ý, chứ chị không phải là thấy đến nỗi con nhà thường đông bữa nay nó cũng trêu trước chị,
przykład agoda kropka com. Eee, a to z tego względu, że jetlag, czyli ta różnica czasu, która
Mhm.
chị cũng đâu có chiều nó lắm đâu, bởi vì sao tính chị là hay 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 để ý.
powoduje, że człowiek jest zmęczony, łatwiej się wpada w irytację.
Tak.
Jak wylądujecie gdzieś w Tajlandii, no to Ciężko się porozumieć, bo nie każdy mówi po angielsku, ciężko w ogóle coś przeczytać, bo tam są inne szlaczki. Także na pierwszy raz myślę, że lepiej coś zabukować.
Mm.
A z czasem, jak już nabierzecie obycia, doświadczenia, zresztą mieliśmy tak samo.
Tak.
Pierwsze, pierwsze miesiące też bukowaliśmy.
Pierwszy, znaczy pierwszy nasz, nasz yy, pierwszy trip.
I pierwszy trip do Wietnamu.
Dzisiaj też nasze widoki są cudne.
Powalające.
Tak, a tutaj znaleźliśmy no nietypowy most. O kurczę, właśnie ktoś jedzie motorem po tym moście. Widziałem.
Jest sabaka. Będzie kolacja dzisiaj.
Jest.
Oczywiście żart, oczywiście żartuję.
Słuchajcie, chcąc nie chcąc złapał nas deszcz.
No na razie kropi. A co tam masz za nogą?
No nic, nic takiego. A ja tutaj mam kokosa, którego wzięliśmy na wynos i próbuję teraz zrobić dziurę w skorupie. Coś mi się wydaje, że szybciej złamię ten nóż, niż zrobię tą dziurę.
A mogę ja zrobić?
O!
Dzięki. Brawo.
Brawo!
Brawo, łaba.
Więc dałam radę! He-Man! Mamy to! <laughs>
A gdzie jesteśmy? Ile nam zostało kilometrów do celu?
Z piątka nam została. A jesteśmy teraz na wiosce. I nie mogliśmy żadnej knajpy trafić, żeby właśnie usiąść, spocząć i zrobić tego kokosa. No więc
Więc wbiliśmy się na jakieś podwórko i pijemy.
piechol do nas tutaj przyszedł. Mariusz, wyczyściłeś obiektyw?
Na szczęście mamy filtr.
No. A tam w tle, nie wiem czy zauważycie, idzie pani z koszem. Wraca z, no, z pola. I właśnie takie kosze w formie plecaków tutaj y, obserwujemy w górach. Fajnie.
To co, złapał nas, nas deszcz, tak na dobre. Więc relaksujemy się zajadając banany. Bo za bardzo nic nam nie pozostało, jak tylko czekać, aż przestanie padać. Podziwiamy życie w wiosce, architekturę, zachodzące słońce za górami. Super.
Chodźcie!
Teraz mamy akcję błysk w wybieraniu przybytku. Zajęło nam to
Tak, ponieważ <laughs> zajęło nam to ile? Z piętnaście minut?
dziesięć minut, piętnaście i mamy
Wyszło, wyszło tak, ponieważ to, to miasteczko mieliśmy w ogóle wątpliwości, co my tutaj znajdziemy, ale byliśmy w jednym, tak sobie, internet był słaby, a tutaj wszystko naprawdę mega gra. To kosztuje nas trzydzieści złotych.
kulturka.
Kulturka bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie, pachnąco, czysto, więc rewelacja. No i co?
Przebieramy się, idziemy na jedzenie.
Tak. Jesteśmy na naszej kolacji, więc idziemy. Mamy znowu ryż z różnymi dodatkami. Wygłodniali jesteśmy maksymalnie.
I jakimi dobrymi dodatkami.
Mhm.
Co tam u ciebie?
Jajo, ku... i wszystko. Jajo, kurczak, wieprzowina, e, szpinak wodny, niesłuta fasolka szparagowa, trochę pikli, tofu, e, na ryżu, do tego wywar z liśćmi. E, dzisiaj zrobiliśmy pięćdziesiąt trzy kilometry. Więc tak całkiem, całkiem. Czy my jutro stąd będziemy się ruszać?
Zobaczymy, przemyślimy, dogramy.
Zobaczymy, jak, jak nam się będzie spało.
Tak.
Tak, ale póki co yy, jesteśmy bardzo zadowoleni i... No i tyle. Ściska...
Jakby ktoś się zastanawiał, tak, z tyłu jest pies i on poluje na jakieś resztki kości i tak dalej.
Aha. Na resztki, które są w śmietnikach.
Tak, przed chwilą sobie łaził tutaj. O, zresztą
Że, tylko, że pan jest...
można powiedzieć, że na hasło, no ale zdobył co chciał.
Tak wyciągnął sobie.
Wyciągnął.
<laughs> No, mieliśmy wcześniej taką sytuację, że ten pan po prostu kopnął śmietnik jak pies akurat tam sobie coś wybierał. No dobrze, e, widzimy się zatem jutro. Ściskamy was. E, pa, pa.
Pa, pa.